Baranowice. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia udaje się do sklepu zoologicznego i kupuje aksolotla. Niestety okazuje się, że wszystkie aksolotle w mieście zamieniają się w mutanty i tworzą własne armie. Nasz bohater postanawia schować się w podwodnej bazie. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to piętnaście tysięcy kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Ciepła, ciepła woda leci sobie spod prysznicem, a ja myję się tutaj i jesteś mym kibicem. Chyba o, o tobie, widzu, to była mowa, także może zostawić już teraz kciukasa w górę. Jak widzicie, biorę sobie poranny prysznic i właśnie zaraz tutaj właśnie wyłączam tą wodę, bo w ogóle teraz już się chyba cie-, ciepła skończyła i sama zimna została, także możemy rozpoczynać piękny dzionek. Słuchajcie, widzowie, dzisiaj zapowiada się naprawdę kozacki dzień, także jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieniajcie go na szary z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Mam nadzieję, że wszyscy tutaj widzowie na tym y, odcinku mają już zasubskrybowany kanał, bo nasza armia już niedługo będzie wynosiła dwa miliony widzów i nie możecie też wpadać na, y, do sklepu e g play kropka p l po super ciuszki i gadżety. A my, słuchajcie, wbijamy tutaj na dół na jakieś śniadanko. O.
Puk, puk, no halo, no!
O, jakiegoś intruza tutaj chyba mamy. Kolego, co ty tutaj robisz? Witam. E, chyba się nie umawialiśmy dzisiaj, co? Bo ja tutaj jestem troszeczkę zajęty, że tak powiem, Laki. Co, co słychać?
Siemanko GPlay, słuchaj, mam ważną sprawę. Chcę kupić Lumi prezent, tylko cichutko, cichutko, żeby nikt tutaj nie słyszał. E, słuchaj, mam taką sprawę.
No, jaki?
Akselotl, Akselotl.
Akselotl? Co to jest, stary?
No?
Co ty mówisz? Co ty za prezent wymyśliłeś?
No, nie wiesz, ostatnio dużo o tym mówiła, że chciałaby sobie kupić. Chodź ci pokażę, chodź ci pokażę, do sklepu zoologicznego pójdziesz ze mną, no i normalnie kupimy jej taką, taka to jest pływająca rybka, nie wiem do czego można to porównać.
No stary, ale to jest ogólnie odpowiedzialność mieć zwierzątko takie pływające. E, dobra, prowadzi, prowadzisz moją autem? Okej, spoko, Laki. E,
Prowadzę twoim autem i jedziemy, słuchaj, do sklepu zoologicznego już teraz w tym momencie. Ja cię jak to zobaczysz, to normalnie sam będziesz chciał sobie kupić takie zwierzątko domowe.
niemożliwe.
O, widzisz, i jesteśmy.
Ty, Laki, ale ja nie wziąłem żadnych pieniążków. Mam nadzieję, że wziąłeś portfel z sobą i w razie co, to wiesz co, zapłacisz za wszystko.
Ha, ha, ha. Ha, zobacz tylko na to! Tylko takie pięćdziesięciodolarówki mam. Okej, lećmy, chodźmy.
O, to fajnie, stówkę już mi dałeś, także fajnie, spoko. Już będę mógł sobie coś kupić. Może jakieś zwierzątko normalnie dla rodzinki kupię, dla G-Playki.
Dzień dobry! Gdzie jest ta dostawa? Gdzie jest ta dostawa, no, o której mówiliśmy?
Dobry.
Na dworze?
Witamy.
Na dworze? No dobra, to idziemy.
Dobra, na dworze, tak?
Chodź, chodź, chodź. To tutaj, tak, tak.
Akselotly?
Normalnie, słuchaj, nie słyszałem jeszcze o czymś takim, wiesz, znaczy mniej więcej ubiło mi się to o uszy, ale w ogóle nie widziałem nigdy, jak coś takiego wygląda. Co to tutaj jest? Zaraz zobaczymy w ogóle.
Jodzie, spójrz tylko na to, jakie piękne stworzenia normalnie.
Jakie słodziaki.
Od razu polubiłem. Ja sobie wezmę, patrz, tu się tak bierze normalnie. Zobacz, chcesz sobie wziąć jednego, to zobacz. Pyk.
No, i co, masz go teraz tutaj?
I zobacz, mam takie wiaderko z tym i normalnie mogę sobie przenosić tego.
O!
Już wziąłem jednego, kupiłem.
Dobra, to trzymaj, weź go.
Ty może też sobie to weź. Dam ci wiaderko, trzymaj.
Ej, wiesz co, i, ile one kosztują? Starczy mi tutaj w ogóle te pieniążki? Małem stówkę tylko od ciebie dostałem, także ja wybiorę.
To idealnie, bo jeden kosztuje pięć dyszek, także sobie kupisz nawet dwa, jak będziesz miał taką potrzebę.
No słuchaj, to ja bym normalnie, wiesz jak go nazwał? Yy, takiego bym normalnie małego słodziaka yy, nazwał na przykład nie Akselotl, tylko yy, Giselotl. Co ty na to? Dobra, tego weźmiemy.
Ha! Jasne, dawaj, dawaj, tylko ja już chcę to kupić i normalnie też powiem ci taką rzecz, że przygotowałem w ogródku Lumi już akwarium i mogę normalnie wpuścić tam tego, te zwierzątko, ale będzie zadowolona.
Ty, stary? A patrz, tutaj jest jeszcze w ogóle jedzenie dla tych akselotlów, to może wiesz co, kupimy też jedzenie, żeby można je tutaj dokarmiać, bo one pewnie, wiesz co, potrzebują opieki, jedzonka i tak dalej, to jest poważna sprawa, ty jesteś pewny, że...
Tak, tak, super. To, to ja zapłacę, to ja zapłacę.
Dobra, okej.
My wzięliśmy, proszę pana, trzy, ja tutaj, tutaj trzy, dobra, dobra, to, to dzięki.
Ile to będzie, panie? Pięć dyszek? Dobra, to ja tutaj daję też pięć dyszek i mam swojego akselotla, a tak naprawdę nazywam go Giselot. Słuchajcie, napiszcie widzowie, czy wam się podoba taka nazwa. Jeszcze nie wiem w ogóle, y, gdzie w ogóle go wpuścimy, bo one żyją normalnie w wodzie. To dawaj najpierw z Lumi zrobimy niespodziankę, wpuścimy jej normalnie do tego akwarium, które zbudowałeś i zobaczymy w ogóle, czy jej się to spodoba, co nie? Bo y, słuchaj, no...
Ty, czekaj, czekaj! Ona jest w domu? Przecież tutaj auto jest zaparkowane. Poczekaj, poczekaj, musimy od tyłu wejść, zobaczyć.
Dobra, dobra, no to dawaj od ogródka, pokaż, gdzie to akwarium w ogóle zrobiłeś. Dawaj, tutaj się skradamy, byku.
Chodź, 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 chodź. Od tyłu, od tyłu. Ty, ale jak widać, auto zostawione, a, a normalnie y, nikogo nie ma w domu, widać od razu.
Dobra.
Wiesz co, wydaje mi się, że to jakaś koleżanka pod nią podjechała i ona, ona pojechała nie swoim autem gdzieś do miasta. O, zobacz, to tutaj, tutaj.
Ty, no ładne akwarium, postarałeś się tutaj, Laki, także dawaj, wpuszczaj tutaj tego akselotla, ona sobie go nazwie, nie? Bo ja już mam nazwę. Jakie słodziaki w ogóle one są, słuchaj, takie wiesz co, słodziutkie, fajne, fajne ogólnie zwierzątka, nie spodziewałem się, że w naszym tutaj sklepie zoologicznym takie kupimy. Dobra, no to co, w ogóle Laki tutaj właśnie dokarmy go, trzymaj... Ej! Dałeś mu jakąś trującą rybę, Laki? Co to było w ogóle? I...
Yy, słuchaj, to ogólnie było takie coś, że ja znów go do wiaderka włożyłem i to dlatego, wiesz, i, i on teraz znów normalnie funkcjonuje, spokojnie.
A... Myślałem, że słuchaj, mu nie, nie zasmakowało w ogóle to jedzonko. Dobra, Laki, to ty idź w ogóle, zrób mi tą niespodziankę, a ja idę w ogóle znaleźć dla swojego akselotla tutaj normalnie miejsce.
Jasne.
Także trzymaj się na razie, ziomeczku. Ja cię kręcę, nowe zwierzątko, słuchajcie.
Siemano.
Wiedziałem, że dzisiaj będzie piękna pogoda, wspaniały dzień i słuchajcie, nowy członek rodziny.
Nasz nowy członek rodziny to właśnie nowe zwierzątko, którego wpuścimy, chyba go wpuścimy, słuchajcie, tutaj normalnie do basenu. Myślę, że tutaj będzie sobie świetnie radził, także patrzcie w ogóle, jak tutaj pływa, jak mu się podoba. Dobra, teraz musimy go w ogóle nazwać, obudować mu tutaj jakby akwarium całe, żeby mu się tutaj po prostu w porządku żyło i będziemy musieli po prostu go tutaj karmić, dbać o niego jak tylko się da. Trzymaj tutaj jedzonko. Okej, i tutaj weźmiemy właśnie go teraz nazwiemy, także da radę go tutaj nazwać. Oj, nie dało rady go tutaj nazwać. O nie, dobra, spakowałem go, słuchajcie, z powrotem tutaj do wiaderka, także na razie może nie będę kombinował.
G-Play, G-Play, nie uwierzysz, nie uwierzysz, chodź, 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 chodź.
Co jest? Co się stało? Co?
Nie wiem, jak to się stało, ale normalnie prezent, ten aksolotl to normalnie uciekł i, i nie ma tego prezentu. Słuchaj, no, chciałem pójść po Lumi, a nagle patrzę do akwarium i go nie ma.
Co? Że co, że zwiał niby z akwarium? Słuchaj, może...
Tak, zwiał.
Może wiesz co, może wyskoczył, bo nie, nie obudowałeś. Ja na przykład tutaj mojemu tak obudowałem Giselotlowi, słuchaj, że, że, że może po prostu tutaj nie ma szans wylecieć. Dobra, to co robimy w ogóle? Gdzie ty jesteś, Laki? Musimy znaleźć jakieś...
Ja już pobiegłem szybko do, do Lumi, słuchaj, jego nie ma i mu-, musimy znaleźć jakiś po-, pomysł na to.
Dobra.
Czekaj, zobaczę tylko na internecie, bo tutaj mam takie informacje, chodź zobaczyć. Y, ty w ogóle mam...
Ej, a tutaj w ogóle rybki jakieś są, Laki. Co jest grane? Ty tutaj rozłożyłeś te rybki? Może tutaj porozgląda...
Ty.
Ej, patrz, tutaj też ślady jakieś prowadzą, Laki. Mamy tutaj już dwie, dwie poszlaki są.
Poczekaj, poczekaj. Ty, a ja tutaj mam w ogóle tą stronę otwartą i dowiedziałem się, że normalnie e, zwierząt, to są zwierzątka domowe, które pomagają w walce z innymi mobami, to ja nie wiedziałem o tym. Karmi się rybami tropikalnymi. E, dobra, nieważne, czekaj, przejdźmy do meritum sprawy. Aha, tu jest napisane, że jak uciekł, to zostawia po sobie te rybki, no.
A, no dobra, no to słuchaj, bo mamy dwie poszlaki. Tutaj jest pierwsza poszlaka, że uciekł tędy, a tutaj w ogóle jest druga poszlaka, która prowadzi w stronę twojego domku. To może ty idź tam się rozejrzyj i może go tam znajdziesz. Ja pójdę w drugą stronę i jak coś będziesz wiedział, to dawaj znać, okej?
Ty to zawsze masz super mega plan, to do dzieła.
Dobra, dobra, działamy. Patrzcie, rzeczywiście tutaj te rybki normalnie pogubił. Nie wiem, czy je wcześniej zjadł tam, ten akselot właśnie Lumi, czy co, ale o, jest tutaj ich coraz więcej. Jakby po prostu tędy ktoś szedł, nie wiem, czy to to zwierzątko, czy ktoś inny i po prostu pogubił. On, on normalnie gdzieś nas prowadzi. Ej, widzicie tam? Widzicie tam, co tam jest? Ej, dobra, czekajcie, skradamy się normalnie, po cichutku, bo z tego co widzę, słuchajcie, to tam, tam są jakieś mutanty, jakby to były te zwierzątka, tylko takie zmutowane, widzicie? Patrzcie, te akselotli, le, ale to normalnie w wersji takiej y, gigantycznej.
<laughs>
Oj, on coś gada.
Słyszeliście? My stworzymy taką armię, że normalnie będziemy najpotężniejszymi akselotlami na całym serwerze. Dobra, teraz patrzcie, pokażę wam, stworzę wam, teraz zmutujemy i następnego akselotla.
Ej, przecież to jest ten akselot Lumi chyba.
Tutaj jest taki mały, okej.
Ej, słuchajcie, oni go porwali, oni go mutują.
I zaraz stworzy się wielki akselot, już się nie mogę doczekać.
Nie! Nie mutujcie go! Ej, to jest akselot Lumi! Co wy tutaj kombinujecie, cwaniaki? Ej, macie go oddawać, bo to był...
Ty, kto, kim ty jesteś?
To był prezent!
Ej, chłopaki, armia!
Armia, brać się za niego, kto to w ogóle jest?
O nie! Ha!
Chodźcie, chłopaki, chodźcie.
To był prezent dla Lumi, rozumiecie?
Ej, chłopaki, chodźcie, chodźcie, ruszcie się.
To, to, był, to, był, prez, to był prezent dla Lumi. Czemu w ogóle wy wyście go zabrali? Co wy kombinujecie? Chcecie przejąć władzę nad światem? Wy ogro, ogromne mutanty?
Za dużo wiesz, za dużo wiesz, chłopaki, brać go, chodźcie go, chodź, chodźcie go, yy, odmutujemy.
O nie, uciekam, słuchajcie. Z... Nie mam, nie mam szans, ale już wiadomo, kto zrobił coś po prostu z Lumi tutaj przyjacielem.
Wracaj tutaj, zaraz cię złapiemy.
O nie, nie złapiecie mnie, ja jestem dużo szybszy niż wy, <laughs> haha. Dobra, słuchajcie, udało mi się im zwiać. Nie mają szans, jeśli chodzi tutaj o bezpośrednie starcie w biegu, ale tak czy inaczej w ogóle jesteśmy chyba w niebezpieczeństwie. Na to wygląda, słuchajcie, że te akselotle potrafią się mutować i po prostu chcą tutaj przejąć władzę nad miastem naszym. Ej, co tu tyle ludzi pod policją? Akurat chciałem iść w ogóle na komendę policji.
No i tak, no i, no i mówi, mówiłem wam przecież, że mamy tyle zgłoszeń, że nie nadrabiamy.
Przepraszam.
Wszyscy kupiliście te akselotly. No i co wszyscy mówicie, że ogólnie zostały tak powiększone?
Panie!
Co? Czemu tak?
Jak to w ogóle mój e, Akselot tutaj prezent dla Lumi został...
O, witam. Czy pan nowy? Pan nowy przyszedł tutaj też składać zażalenie do policji?
Został... Został porwany normalnie prezent dla Lumi. Kupiliśmy i po ktoś zabrał normalnie Akselotla, panie policjancie. Nie wiem, o co chodzi. A tak poza tym to widziałem armię normalnie e, ich zmutowanych i oni chcą przejąć władzę nad miastem.
Ktoś zabrał?
Coś trzeba z tym zrobić i to szybko.
I, i, i mamy dużo takich zgłoszeń, ale nie wyrabiamy się. I, i, ja naprawdę, ale, ale co ty widziałeś serio? Te, te zmutowane akseloty, takiego czegoś, takiego czegoś nie ma, proszę pana.
Widziałem.
Chyba pan sobie y, coś ubzdurał, albo widział pan przebrane jakieś y, ludzi.
A idź pan.
To nie ma zmutowanych, nie?
Dobrze widziałem.
Są normalne państwo. Tak, państwo widzieli normalne.
Dobra, dobra. Ja jadę do domu, muszę zobaczyć, czy mojego e, Giselota nie po prostu nikt nie porwał. Mam nadzieję, że nikt go nie zabrał, słuchajcie, bo na policję naszą to nie ma co w ogóle liczyć. Mam nadzieję, że sobie pływa teraz spokojnie w baseniku, jakby nigdy nic i bez problemów po prostu będziemy mogli się z nim pobawić, nakarmić go w ogóle, dawno nie jadł, także będziemy musieli dać mu jakieś jedzonko. Ej, widzicie? Te mutanty do mnie przyszły, one wiedzą, gdzie ja mieszkam. O nie, tego już za wiele. Dobra, podsadzę się tutaj i zrobię teraz rozeznanie. Patrzcie.
<laughs> Słuchajcie, to on się dowiedział o nas.
Co jest grane?
Musimy teraz jakby leciutko mu dokuczyć. Leciutko tylko tak.
Co?
O, zobaczcie.
O nie, T N T wysadzili w moim domu, oni niszczą mi dom. Gdzie jest mój Akselo? Akselotl, jesteś tutaj? O, jest mój słodziaczek, jest mój słodziaczek. Już zaraz się z tobą zaopiekuję. Co wy tutaj robicie? Oszaleliście? Zniszczyliście mój dom. Przecież tutaj ja tu mieszkam.
O, to on, to on właśnie, to jest ten właściciel, chłopaki, dawać go, dawać go.
Co? I czemu wy tacy jesteście? Myślałem, że jesteście przyjemnymi zwierzątkami i miłymi, a wy tutaj w ogóle nie dość... O nie, tędy nie wyjdę. O nie, zostawcie mnie. O nie, tutaj tyle, tyle T N T, proszę nie wysadzajcie tego, dajcie mi przejść. Ja już sobie stąd idę, tylko zostawcie mnie. O nie, uciekamy, słuchajcie.
Nie ma co, teraz chcesz, teraz zawracasz, a wcześniej tak, taki byłeś odważny.
Zwiewamy, zwiewamy. Słuchajcie, jesteśmy w niebezpieczeństwie.
Chyba, chyba odważnik ci się z odwagą pomyliło, co?
Lecimy do Lumi, schowamy się w domku Lumi, słuchajcie. To jest po prostu przesada, co oni tutaj robią. Widzieliście? Zniszczyli mi cały dom, oni są niebezpieczni, nie spodziewałem się, słuchajcie.
Że w ogóle tak się potoczy ta historia tutaj. Dobra, idziemy do Lumi. Puk, puk, Lumi, jesteś, muszę się u ciebie w domku schować, bo ja już nie mam ogólnie e, e, miejsca. Dobra, słuchajcie, w ogóle nie ma chyba tutaj Lumi, chyba że śpi gdzieś na górze. Musimy... O!
Jakie ona ma tutaj filmy? Aha, taki.
Laki, co ty tutaj robisz w domku Lumi, co?
Co?
Co ty kombinujesz?
O, e, nic, e, ach, sobie chciałem filmy pożyczyć, ale, e, ale nie, nie, nieważne. E, słuchaj, jestem w domu e, i, i stwierdzam, że coś trzeba zrobić. E, no nie wiem, jakoś mi się nudzi.
Coś ci powiem, Laki, jest problem.
Hmm.
Zobacz tylko tutaj, choć wybiję tutaj niestety Lumi szybę, ale mój domek został doszczętnie zniszczony przez te aksylotle. One są niebezpieczne, one przejmą władzę nad całym miastem. Słuchaj, musimy się gdzieś schować, musimy zrobić jakąś bazę. Najlepiej, ty, mam pomysł. Wiesz co, oni tak naprawdę y, żyją w wodzie i by się nie spodziewali, że ktoś zrobi kiedykolwiek bazę podwodną, gdzie się przed nimi schowa. Przecież wiesz co, tak naprawdę nikt by na to nie wpadł.
Ha! Bingo! Ale ja cię, to jest mega! Ale, ale ja nic nie wiedziałem. Ja cały czas pró- próbowałem odszukać właśnie tego prezentu Lumi i słuchaj, cały czas nie mogę go znaleźć.
Dobra, Laki, nieważne. On został porwany. Bierz tutaj normalnie rzeczy ze skrzynki.
To zróbmy bazę, okej, masz rację, na początku zróbmy bazę, bo jeśli, jeśli to, to ma być jakaś y, taka, że, że zagłada y, tych ak- akselotlów, no to, no to serio, trzeba wybudować bazę. Słyszałem, że najciemniej niby pod latarnią, czyli tam, gdzie nikt się nie spodziewa, zrobimy bazę.
Dokładnie tak. Zobacz, jak mój domek wygląda. O, na szczęście się już wyniesły te mutanty, słuchaj.
To ty nawijasz, ale zrobili, to nawet jak ja cię trollowałem, to nie, nie robiłem takich y, szkód, a oni ci takie, od...
No.
to, to przecież to będzie miesiąc odbudowy, jak ja się ekipę remontował i w ogóle.
Dlatego, stary, musimy ogólnie, wiesz coś, znaleźć schronienie, czyli wybudować podwodną bazę, której się nie spodziewa żaden akselotl i po prostu schować tam nas, nasze rodziny, całe miasto.
I super!
Najlepiej dla...
Oczywiście, że tak. Ja myślę, że w tym miejscu...
Dobra, to co tutaj?
O, dobrze zacząłeś kopać, tak, no w tym miejscu zaczniemy kopać.
Blisko brzegu, jak ktoś nie będzie mógł pływać, słuchaj, to sobie bezproblemowo poradzi, ale słuchaj, żeby to było na całe miasto, to ja nie wiem, ty, ja się tu topię, Laki, jak my to w ogóle zrobimy?
Ty, ale poczekaj, jak tutaj się...
To, to jest trudne.
Jak wykopać ściany, jak ten piasek się osuwa? Zobacz, ej!
Ty, no Laki, to kurczę, jakiś specjalista by musiał zrobić, no nie wiem, czy my sobie poradzimy z tą misją, przecież to jest za trudne.
Ej, nie, nie, odpuśćmy sobie, odpuśćmy sobie, yy, my nie umiemy tego zrobić, bo to podwodna baza to jest bez sensu, wiesz co?
A znasz kogoś, kto to umie, kto...
Nie damy sobie rady. Pójdę do kolegi, yy, mam takiego kolegę Staszka, słuchaj, i on serio się zna, zrobi nam bazę super mega.
Dobra. Dobra, to leć szybko do niego, tylko uważaj na siebie, jak zobaczysz akselotla, to zwiewaj, a ja może znajdę...
Poszukaj jakieś może nowe miejsce, może inne miejsce.
Dobra, słuchajcie, w sumie fajnym miejscem mogłaby być normalnie podwodna baza pod mostem, bo wtedy ktoś, kto nie umie pływać, na przykład można tutaj zrobić dziurę w moście, na przykład tutaj i słuchajcie, ktoś będzie mógł po prostu bezpośrednio stąd wskoczyć do tej bazy, która będzie na przykład tutaj. O, tutaj zaznaczymy temu panu Staszkowi, żeby tutaj nam zrobił tą podziemną, podwodną bazę, dokładnie, nie podziemną, i po prostu tutaj będziemy chowali wszystkich tutaj naszych mieszkańców Obywateli, którzy zasłużyli oczywiście.
Ej ty!
Ej, ej.
Ej ty, chłopaku!
O nie, Akselot!
Tutaj jestem!
Ja zwiewam, ratunku, pomocy! Akselot tutaj mnie goni!
Nie, nie, chłopaku, spokojnie, ja jestem dobry!
Ej, ej, co ty masz taki głosik w ogóle, co?
To ja!
To...
To ja ogólnie jestem twoim akselotlem, tylko oni mnie, oni mnie zmienili! Ja, ja nie chcę, ja nie chcę robić, ja nie chcę robić złych rzeczy!
Co? Ty jesteś Giselotl? To ty z baseniku?
Ja, ja chcę...
To jesteś... To ty jesteś, słuchaj, trzymaj!
Tak, ja...
O nie, nie chciałem ci dać pieniążków!
Om, nom, nom, om, nom, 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 nom.
Giselotl! Oni cię zmutowali, ty już nie jesteś takim małym, słodkim, normalnie akselotem, tylko jesteś potężnym Giselotlem, mutantem!
<laughs> Słuchaj, <laughs> jestem Giselot, <laughs> jestem twoim właścicielem, ale <laughs> strasznie płaczę, bo, bo oni mi każą bić, i, a ja jestem grzecznym. <laughs> Zróbmy coś, chciałbym ci pomóc jakoś odmienić to.
Ej, no tak, oni... Oni zniszczyli w ogóle mój widziak, jak zresztą widziałeś, słuchaj, cały dom. My tutaj planujemy wybudować teraz podwodną bazę i myślisz, że to dobry pomysł, dobra kryjówka to będzie przed ak- akselotlami?
O, o, super, specjalnie dla ciebie zrobiłem bazę na tą okazję, bo wiedziałem, że to się świeci.
Co?
Chodź, chodź.
Ty już masz bazę zrobioną? No nie gadaj, to pokazuj, gdzie jest ta baza? Podwodna ona jest też?
Podwodna, słuchaj, ja, ja włożyłem wszystkie ogólnie, wszystkie możliwe rzeczy.
Ty, łódką ja płynę.
Ja nie mogę łódkę, bo ja nie zmieszczę się, bo ja teraz za wielki jestem.
Dobra, dobra, to prowadź, gdzie jest ta baza? Wiesz, my musimy schować nasze całe miasto, wszystkich obywateli, i bo po prostu grozi nam niebezpieczeństwo. Musimy po prostu, wiesz co, się schować. Gdzie jest ta baza, co?
Tu przy brzegu płyń, przy brzegu płyń i tutaj o zaraz będzie, zaraz będzie, o tutaj, czekaj, zatrzymaj się, o tutaj, tutaj, tutaj.
No? Tutaj ogólnie widzę tutaj jak, jakąś klapę, to tutaj mam wyskoczyć i wejść tam na dół?
Tak, tu, chodź, chodź.
Dobra, ja nie mogę.
Tam jest powietrze i dawaj.
Dobra, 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 ja cię kręcę, to ty sam wybudowałeś taką bazę? Ej, różowa pasuje w ogóle do twojego outfitu, o ile ty masz w ogóle outfit, czy to twoje naturalne, yy, wiesz co, skóra. Ja cię kręcę, no tutaj zmieści się dużo osób, nawet przy samym stole.
O, mam jeszcze dla ciebie coś, poczekaj, żebyś widział pod wodą tak jak ja, to trzymaj to.
Miksturkę? O, noktowizja, dzięki wielkie. Ja nie mogę, zaklepuję sobie to łóżko. O, tutaj będę z G-Playką normalnie spał. Ja nie mogę, dobra, także teraz musimy całe miasto tutaj wezwać. Jak najwięcej ludzi, ty.
Później będziemy zwiedzać. Na początku ogólnie musimy ich, ich jakby się pozbyć, nie?
Tak, czekaj, czekaj, nie, musimy tu, musimy tutaj po prostu y, wziąć całe miasto, czekaj.
Tutaj, poczekaj, coś jest na komputerach, o.
Ja dzwonię teraz do mojego kumpla Lakiego, wykręcam numer. Okej, bo ty, ty nie za bardzo ogarniasz. Dobra, halo Laki, jesteś? Słuchaj, byku, mam, słuchaj, bazę już podwodną.
Halo, no co tam, co tam, co tam, co jest?
Tutaj mój akselotl zrobił w ogóle nie wiem kiedy yy, i w ogóle go zmutowali, jest teraz taki ogromny, ale jest dobry. Yy, słuchaj, musimy tutaj się schować, tu jest świetna kryjówka podwodna, także Staszka możesz odwołać, ja mogę po ciebie pójść. Gdzie jesteś, stary? Gdzie jesteś?
No serio? To, to super, y, to przypłyń do mnie, no tutaj w okolicy już zaraz będę szedł obok tego mostu.
Dobra, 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 stary, to zaraz po ciebie pójdę, na razie. Okej, dobra, także ja tutaj, ej, tutaj w ogóle pełno rzeczy jeszcze jest. Jakieś jabłka wezmę sobie w razie co. Ej, zbrojka aksolotlowa.
To jest, do kogo dzwonisz?
Ty, ja, ja uciekam, idę po mojego ziomka Lakiego. Tutaj się wychodzi na dwór, tak?
To ja z tobą idę chyba.
Tym guzikiem. Zaraz tu wrócę.
Tak, tak, to.
Okej, dobra.
Ja z tobą idę.
Ty, przeteleportowałem go, dobra, nieważne.
O!
Także teraz, słuchajcie, my tu wychodzimy.
Nie wychodź, nie wychodź! Ej, tutaj jest dużo tych! Gdzie oni są?
Co?
A, myślałem.
Nikogo tutaj nie ma, co ty mnie straszysz? Wracaj na dół, chowaj się w bazie, ja idę po Lakiego. On gdzieś tutaj niedaleko jest, słuchaj, i tak naprawdę zaraz się tutaj schowamy.
Dobra.
Co on mnie już chciał wystraszyć, słuchajcie. One tu rzeczywiście ostatnio tutaj widziałem, pierwszy raz te mutanty tu widziałem, tylko one zmieniają cały czas swoje położenie. O, nawet są te rybki i tutaj ten y, normalnie akselotl Lumi był y, przetrzymywany. Gdzie jest tylko Laki, słuchajcie? A on mówił, że przy moście, a ja tutaj jestem, słuchajcie, od, st- od strony domu burmistrza, czyli chyba ze złej strony poszedłem. Czekajcie, czy tam gdzieś Laki jest? Na razie go tutaj nie widzę, słuchajcie, nie wiem, gdzie mam pójść, w którą stronę teraz. Może po prostu, słuchajcie, wrócę tutaj i dam namiary Lakiemu.
G-Play, G-Play!
O, jesteś, jesteś, ziomeczku, chodź tutaj, tutaj.
Halo! No ile ja mam czekać? No szukałem cię, no!
Dobra, w końcu się tutaj szybko w ogóle znalazłem. Chodź, mam tutaj po...
Gdzie ta baza? Gdzie ta baza? Jak ty to w ogóle zorganizowałeś, ty?
Tutaj, tutaj. Tutaj, słuchaj, normalnie mój akselotl ją wybudował, to jest podwojna, podwodna kozacka baza. Nikt się nie skapnie w ogóle, że my się tutaj chowamy. Zobacz, to wszystko jest pod wodą.
Ja cię! On sam to wszystko wybudował, przecież to jest tyle budowy, ale on jest super!
Tutaj dookoła... Tak, dookoła normalnie jest wszędzie woda, także jest bezpiecznie. Słuchaj, super łazienka, o, możesz wziąć prysznic jak, jak chcesz. Tutaj w ogóle widziałem świetne zbrojki, zobacz, akselotlowa zbrojka, także możemy sobie ją ubrać.
Co?
Ty,
Ale mega! I te, te, te takie różdżki, miecze, widzisz to?
jak śmiesznie wyglądam, co, różdżka jest jakaś? Ty, dawaj różdżkę, normalnie bierzemy. Ej, co ty tutaj sobie śmieci wszystkie odkładasz? Dobra, też sobie zrobię porządek w sumie.
<laughs> Ej, nie po, po, nie te, nie podglądaj, co tutaj zostawiam, bo to moja kwestia.
Ty, tutaj jest nawet, ty, tu jest nawet monitoring zamontowany, Laki. Czekaj, ja tutaj sprawdzę. Ty, widzę ciebie, widzę ciebie na kamerze na dole.
No zobacz, ubieram zbrojkę teraz, jak będzie wyglądać.
Okej, dobra, słuchaj, na górze na razie... Ty, widzę dwa, widzę dwa mutanty akselotle, Laki. Oni tutaj chyba się powoli zbierają pod naszą bazą, kumasz?
Przy naszej bazie? Co już tutaj w tej bazie ogarnęli, że my tutaj się kitramy?
No nie wiem, słuchaj, ale dwóch jakichś kolesi podejrzanych widziałem tutaj na górze. Oby ich nie było więcej. Słuchaj, mam nadzieję, że, że zaraz tutaj cała armia nie przyjdzie. Wiesz, a...
Ty, a czekaj, a to jak my teraz musimy y, prze, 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 przenieść tutaj całą swoją rodzinę? O, tutaj będzie Mlakuś i Frania?
Tak. Nie, to... Ej, nie, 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 to już było zaklepane łóżko, Laki. Ja tutaj powiedziałem, ja tutaj...
To? Przecież to, to moja rodzina będzie ogólnie sobie spała.
Nie, ja tu z G-Playką na tej łóżku, ja już powiedziałem wszystkim.
Przecież ja widzę po tych sprężynach, że jak one, jaka to łóżko jest wygodne, ja to biorę.
Nie, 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 Laki, przestań. Później to dogadamy. Czekaj, ja muszę tu sprawdzić.
Czekaj, czekaj, ja mam pomysł, po prostu połączymy te łóżka, o, i zrobimy tutaj.
Czekaj. Laki, Laki, tych akselotlów jest pod naszą bazą. Ja nie mogę, stary, nie wiem, z... No nie wiem, pięćdziesiąt, stary, czy nie wiem ile.
Tutaj, zobacz, o. Co?
Ciężko to...
Co ty mówisz? Lećmy teraz szybko do góry, przecież my nie mo- oni nie mogą się dowiedzieć, że my tu jesteśmy. Gdzie tu jest wyjście, gdzie tu jest wyjście?
Ty, ja mam jakąś różdżkę. Ja, ja mam tu jakąś różdżkę, może słuchaj, stawimy im czoła, ale przecież my sami sobie nie poradzimy, poradzimy, alarm policji potrzebujemy, dobra, tu jest wyjście.
Awaria, awaria!
Słuchaj, klika się tutaj guzik, chodź, ja cię tu wyteleportuję, dawaj, Cyk.
Ale jak?
Dobra, i na kamerze zobaczymy Lakiego.
O, jestem! Ty, nie wychodź, tu jest cała banda, ile ich tu jest?
Laki, widzę cię!
Ja cię!
Widzę cię na kamerze!
Dobra, idę na nich, jestem odważny, jestem odważny i co teraz?
Widzę cię na kamerze, zobaczymy, jak sobie poradzisz, dawaj! Ej, co ty jabłko sobie jesz?
No i co, cwaniaczki? No dobra, zobaczymy teraz, ja jestem najlepszy, sobie jem jabłko i zobacz.
Ja nie mogę! Słuchajcie, ile ich tutaj goni! Dobra, Laki, idę ci pomóc, poczekaj, już do ciebie lecę! Nie będę tutaj nubkiem i cię nie zostawię na polu bitwy.
Ej, mamy przewagę, oni w wodzie są strasznie wolni, jak oni są tacy duzi.
Patrz! Patrz, normalnie prąd przewodzi, wiesz co, wo woda przewodzi prąd i tak naprawdę mogę ich tutaj porazić prądem. Ja cię kręcę, Laki, normalnie super się złożyło. Uważaj, ich tutaj jest mega w ogóle dużo. Czekaj, ja tutaj normalnie jakieś zaklęcie zaraz rzucę.
Gplay, bawię się z nimi w berka, zobacz, zobacz.
Ja ich tutaj śnieżkami, słuchaj, ej dobra, czekaj, tutaj teraz użyję, bum! Patrzcie, jak daleko wylecieli, jak daleko polecieli na drugi koniec świata.
Wow!
Ej, ta zbrojka jest w ogóle całkiem niezła, Laki, nie? Dobra, teraz deszcz strzał, normalnie tutaj jest apokalipsa, słuchajcie, akselotlów, ja cię kręcę. Dobra, koledzy, przestańcie tutaj świrować, bo...
Ty, ale ty jesteś mocny, jak ty masz jakieś super mega siły.
Ja nie mogę, Laki, musimy iść normalnie po naszą rodzinę, ich tu jest za dużo. Oni potrafią, słuchaj, wiesz co, szybko kreować tutaj swoją armię i po prostu, wiesz, wiesz, trzeba po prostu wsparcie tutaj jakieś wezwać. Nie wiem, czy sobie sami z nimi poradzimy, także dawaj, idziemy, idź po swoją rodzinę, ja idę po swoją, przy okazji wezmę pomoc na policji i działamy, działamy, nie, ja, także siemano. Dobra, lecimy, słuchajcie, szybko na policję, to jest normalnie jakaś apokalipsa akselotlów.
Siemano.
Czekajcie, zdejmę tą zbrojkę, bo nie za dużo w niej widzę, aczkolwiek jest bardzo dobra. Ile ona ma? Tutaj armor dwa, trzy, trzy, dwa. Okej, dobra, nieważne, tutaj jest cały czas, słuchajcie, dużo ludzi. Dobra, także jesteśmy już, słuchajcie, pod policją, ludzie, słuchajcie.
To to strzałę mam, strzałę mam, ej, ej, weźcie, weźcie mi, wy-, wyciągnij, wyciągnij, wyciągnij.
Ej. Co, czekaj, czekaj. Wyciągnę ci, ja nie mogę, już ci wyciągam, ale nie, nie umiem, o dobra, już.
Czekaj jeszcze, weź ją, weź ją strąć to.
Słuchaj, udało się. Udało się, udało się, jesteście w niebezpieczeństwie, słuchajcie, armia akselotlów po prostu przejęła miasto, my mamy tam bazę ogólnie podwodną, ale nie wiem, czy już akselotle jej nie, nie przejęły.
O.
Policja, szybko, pomocy wszyscy, ratuj się kto może, ratujcie się kto może, słuchajcie.
O nie, o nie, o nie. Chodź tutaj, wracaj, muszę, muszę ci coś powiedzieć, chodź tutaj, wracaj.
Co? Co ty, co ty kombinujesz, co?
Chodź, chodź, o, odsuńmy się od nich, bo mam dla ciebie złą wiadomość, słuchaj.
Jaką?
To, to wszystko przeze mnie, to, to ja, ja chciałem ogólnie spowodować, że zwiększyć mu, zmutować normalnie te akselotly, bo chciałem, żeby mi pomagali w różnych y, czynnościach gospodarstw domowych, ale ja tego nie zrobiłem specjalnie.
O ty! O ty, słuchaj! Zaraz cię prądem normalnie albo piorunami w ciebie strzelę, słuchaj.
Y, y.
Ja nie mogę, jak to odwrócić?
Ale wiesz co?
To szybko, słuchaj, jak ty ich stworzyłeś.
Ja wiem, ja wiem, jak tego to odwrócić. Wiem wszystko.
To szybko!
Słuchaj, mam taką miksturę, mam miksturę specjalną, trzymaj. Jeśli rzucimy na tą miksturę, tymi, tymi miksturami, to jest mikstura na
Aksolotla. No to dawaj, dawaj, odmienimy to wszystko, naprawdę.
Ale co ona im zrobi? Co, nagle znikną z powierzchni ziemi, czy już będą odmutowane?
Oni zmienią się, że już nie będą takimi mutantami wielkimi, ogromnymi, tylko będą już takimi słodkimi zwierzątkami domowymi, jak wcześniej były.
Serio, że się niby odmienią? Ta, co ty gadasz, stary? Zaraz to sprawdzimy. Czy ty mnie...
Pracowałem na tym długo, bo nie chciałem, żeby nasz serwer był w, a, w tych, w tych wszystkich akselotlach.
Dobra, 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 także rzucam tą miksturkę i co? I co, stary? I ty, zatrzymały się na razie i co? I się nikt nie zamienił w jakiegoś ma...
Poczekaj.
Ty, ale w ogóle ta miksturka ich oszołomo- oszołomiła. Widzisz, to w ogóle, słuchaj, wszystkie zasnęły nagle w pewnym momencie. Rzeczywiście to jest miksturka na akselotle, ale one się nie odmienią raczej w te małe już, bo już zmutowały się tak. Teraz nie wiadomo, co z nimi zrobić, słuchaj. Nie wiem, odrzut może, one teraz, słuchaj, zamarzły jakby, zastygły tutaj i możemy teraz je strollować, nie wiem, zasypać pod ziemię, czy co tam ogólnie myślisz, że z nimi najlepiej by było zrobić, co teraz?
Nie strollować ich, jakoś one powinny się odmienić w normalne, te zwierzątka takie domowe.
Ale ty jesteś naukowcem, słuchaj, za pięć groszy. Idę zobaczyć w ogóle, czy już nasza podwodna tutaj baza jest e, cała bezpieczna. Ej, tutaj też są akselotle, ale też ogólnie są, słuchajcie, wszystkie akselotle po tej miksturce zastygły. Nie wiem ogólnie, czy mogę ufać temu e, w ogóle naukowcowi i nie wiem, ile ten efekt będzie trwał, ale one już nie są, słuchajcie, złe i nawet w sumie teraz są bezużyteczne, stoją sobie po prostu w miejscu. Także ogólnie nie wiem, co ty tutaj namąciłeś, y, człowieku, ale chyba na razie sytuacja została opanowana i możemy znaleźć tutaj teraz rozwiązanie tego problemu. Także słuchajcie, ten naukowiec trochę się spisał, trochę się nie spisał. On tam coś dalej kombinuje. I co się tam chowasz, co? Co się tu chowasz, cwaniaczku?
Ej, nie podglądaj mnie, nie podglądaj mnie, bo ja tutaj sobie kombinuję miksturę, cały czas się zastanawiam, jak tutaj się ich usunąć.
Ej, miksturkę na... Dobra, dobra, słuchajcie, także zastanowię się w ogóle, co zrobić, czy ta baza w ogóle ma sens. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa!